W drodze do LaSpezi, gdzie będziemy mieć kolejne dwa noclegi, zahaczyliśmy San Gimignano o sławną Pizę. Zaparkowaliśmy na płatnym parkingu Cameo. Jeszcze nawet nie wiemy, ile kosztuje, ale to jest z polecenia z bloga, kierunek Włochy plus strzeżony. Na prawo od wyjścia z parkingu od razu pojawia się taki ryneczek z pierdółkami, magnesami,
Lampki kupić.
lampki w kształcie wieży, a naszym oczom ukazuje się kopuła bazyliki i centralne wejście na plac, gdzie powinniśmy zobaczyć krzywą wieżę.
O, mamy fajną perspektywę, bo akurat się wychyla zza bazyliki.
Wow! Miejsce, do którego pielgrzymują turyści z całego świata. Ale powiem Ci, byłam tak sceptycznie nastawiona, ale teraz widzę, że chyba się cieszę, że tu jestem. Od San Gimignano mieliśmy około 45 minut drogi, także po drodze myślę, że warto podejść, zobaczyć na własne oczy.
Krzywa wieża stanowi symbol miasta Piza. Rocznie jest odwiedzana przez prawie 10 milionów turystów. I tak naprawdę wieża ta jest katedralną dzwonnicą i należy do kompleksu zabudowań na Placu Cudów. Zabudowania te w stylu romańskim w roku 1987 zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Jak prawdziwi turyści w Pizie zrobiliśmy sobie klasyczne fotki, na których przytrzymujemy wieżę. Podeszliśmy bliżej. Widać, że wieża jest wartościowym zabytkiem, pilnowana przez wojsko,
Żeby nikt nie ukradł.
żeby nikt nie ukradł. Przed chwilą byłam sprawdzić cenę biletu na wejście na wieżę. Koszt 20 euro. Uważam, że troszeczkę dla mnie to jest zbyt drogo. Rezygnuję. Będę podziwiać z zewnątrz. Turystów jest sporo, jak na październik,
Z całego świata.
z całego świata.
Włosi to potrafią zrobić biznes, nawet na budynku, który się nie udał. Udał, nie udał, ale na jakimś miękkim gruncie się przechylił. I do tego miejsca z tego powodu jeździ 10 milionów ludzi rocznie. Wstęp na wieżę 20 euro, czyli około 100 zł. Jedyna jego zasługa jest to, że jest krzywy. Taka tylko drobna obserwacja.
Budowę Campanili, czyli Krzywej Wieży, rozpoczęto w 1173 roku i ukończono dopiero 2 wieki później. Pod koniec XIII wieku wieża zaczęła się przechylać. Ale nic dziwnego, skoro jej fundamenty sięgają zaledwie 3 metrów w głąb ziemi.
Z informacji technicznych wieża składa się z 7 kondygnacji, z których przyziemna udekorowana jest arkadami, a wyższe mają formę loggi. Całość wieńczy komora dzwonna, której z tej perspektywy nie zobaczymy. Wieża ma 58 metrów wysokości, 15 średnicy zewnętrznej, a na wierzchołek prowadzą 273 stopnie schodów.
Taka jeszcze obserwacja. Mamy tutaj w Pizie piękną bazylikę, którą się mało kto interesuje. Ma prawie 1000 lat. Jest piękna, majestatyczna, ale niestety mało kto się nią interesuje. Sporadyczne osoby. A 10 milionów turystów przyjeżdża zobaczyć dzwonnicę tej katedry tylko dlatego, że jest krzywa. Taka jej zasługa. 10 milionów ludzi rocznie przyjeżdża zobaczyć i zrobić sobie zdjęcie z krzywą wieżą. Zapłacą 100 zł za wstęp, wdrapują się, robią dziwaczne zdjęcia, rowery widzę wieszają niby w powietrzu, dlatego, bo jest krzywe. Ktoś kiedyś skopał projekt, zrobił złe fundamenty i teraz napędza to turystykę regionu. My szczerze też przyjechaliśmy po to, by odhaczyć na mapie naszych podróży, że byliśmy w tym miejscu. Taka jeszcze obserwacja, jak się podejdzie do wieży bliżej, to z tej strony mamy te płytki tu, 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 tu jest jedna sztuka i troszeczkę, a z drugiej strony tych płytek mamy 5 sztuk. Płytki są pewnie robione już później, bo ta wieża ma coś 700 lat. A tu dookoła to może ma z kilkadziesiąt, ale po tym widać, o ile to bardziej w ziemi jest.
A teren mniej więcej jest równy, bo bazylika stoi na prostym. Czyli o jakiś z 2 metry? To tak.
Spojrzenie na wieżę od drugiej strony robi niesamowite wrażenie i naprawdę nie chce się wierzyć, że od początku budowy stoi tutaj już 1000 lat.
Jak to powiedział mój ulubiony satyryk Robert Górski w sketchu Wizyta księdza, że to się wszystko nie zawali.
W Pizie usiedliśmy na obiadek w przypadkowo napotkanej knajpce z takim boskim widokiem. Za chwilkę wjedzie pizza, aperol i piwo. Po tak intensywnym dniu się należy. A za pieniądze zaoszczędzone ze wstępu na wieżę fundnęliśmy sobie taki oto obiadek z takim super widoczkiem. Dwie pizze po 7 euro, napoje po 6 euro, czyli jeszcze zostanie nam na kolację. <laughs> Smacznego!
Możemy rządzić.
Pomału się ściemnia, a to oznacza, że czas kończyć nasze zwiedzanie w Pizie. Zjedliśmy przepyszny obiadek i ruszamy w stronę auta, skąd udajemy się do naszej kolejnej miejscówki, La Spezia. Tam spędzamy 2 noce. Zatem zapraszamy do kolejnych relacji.